Ten ważny dla Jeleniogórzan dokument ma rozwijać dialog z mieszkańcami poprzez wysłuchanie uwag czy opinii przez prezydenta przed planowanym wydatkowaniem pieniędzy w budżecie. Powstający obecnie regulamin ma również zobowiązać prezydenta poprzez konsultacje do informowania o rzeczach ważnych, które będą w przyszłości miały miejsce w stolicy Karkonoszy.
Chodzi tutaj o to, żeby do procesu podejmowania decyzji przez władze miasta włączyć bezpośrednio mieszkańców. Od pojedynczego wręcz ogniska domowego, poprzez wspólnotę mieszkańców, poprzez dzielnicę miasta, czy generalnie poprzez całe miasto. Oczywiście do tej pory prezydent miasta generalnie stosował różnego rodzaju narzędzia, ale to były różnego rodzaju narzędzia. Teraz chodzi o to, żeby może nie tyle ujednolicić, ale nadać temu określony, bardzo istotny wymiar.
Ze strony Urzędu Miasta w projekt ten zaangażowani są pracownicy Wydziału Dialogu i Spraw Społecznych, natomiast organizacją wspomagającą jest Regionalne Centrum Wspierania Inicjatyw Pozarządowych. Konsultacje społeczne w przyszłości mają być prowadzone w zakresie prawa miejscowego czy określonych ustaw, jednak mieszkańcy nie będą mieli wpływu na określenie wysokości stawek podatków lokalnych.
I właśnie to regionalne centrum poprzez spotkania, seminaria, warsztaty, spotkania z organizacjami pozarządowymi pracuje nad tym regulaminem. Regulamin został opracowany jako pewna forma, w zasadzie projekt, skierowany do pana prezydenta. Prezydent zapoznał się z jego istotą i postanowił poprzez swój komunikat przekazać to do konsultacji mieszkańcom miasta.
Przeprowadzenie konsultacji jest obligatoryjne dla prezydenta, jeżeli z wnioskiem wolnym od błędów formalnych wystąpi grupa co najmniej 300 mieszkańców. Uwagi do tworzonego obecnie regulaminu można wnosić do 18 września zarówno w siedzibie Domu Siedmiu Marzeń przy ulicy Okrzei, jak i w Wydziale Dialogu i Spraw Społecznych.